Powiedz, dlaczego to robisz? To oczywiste, żeby sprzedać więcej książek. Chodzi ci o sprzedaż książek? I jeszcze o kilka rzeczy, ale to długa historia na inny dzień. <laughs> no i proszę, teraz mam już wszystkie klejnoty i wreszcie się zemśni. Brać klejnot! <coughs> Poddaj to! <gry FBI> Tylko nie słownik! <gry> <gry> Nareszcie cię mam! Ha! <gry> tak! Doskonale! <gry> <tu. To> <gry> Wjejmy! Moje plecy! Nie. nie! Dziękuję ci, Ken. Hej, Barbie. Zła pora? No, nie najlepsze. Spokojnie. Nie wezwie szafirowej wróżki, gdy nie ma wazonu. O, zdobędę wazon wiem, że wy na pewno mnie nie powstrzymacie. Ha!